Sporo tego jest.
Już się zaczęłam zastanawiać.
Czekaj, już tam idę do ciebie. No.
Zaczęłam zastanawiać, czy ja to opłaciłam.
Mówisz o parkingu?
Tak, ale jest rezerwacja, płatność, potwierdzenie. Pamiętam, że płaciłam. Ale tu mi się wyświetla kwota sto pięć złotych. I mówię, nie no, przecież to było mniej, nie?
Mhm.
Jak weszłam dalej i nie mogę tego znaleźć właśnie na koncie, nie wiem, wiesz, z, z czego to poszło, już nie pamiętam. To jest rzeczywiście rezerwacja sto pięć, ale rabat czterdzieści sześć.
No dobra, ale ten rabat był naliczony od razu.
Tak, bo ja pamiętam, że to było pięćdziesiąt coś złotych, nie? To ile by to wychodziło? No pięćdziesiąt cztery, tak? Nie pięćdziesiąt cztery, mniej. Czekaj.
Ile złotych rabatu?
cztery, czterdzieści. Coś tu jest nie tak. czterdzieści... Z czego ja to płaciłam?
No nie wiem.
Nie widzę tego właśnie w żadnych, na koncie żadnym. Gdzie mam to
Chyba jest maestro.
I tak się mam to płacone.
Mhm.
Tego.
No to jest super. Oczywiście.
pięćdziesiąt dziewięć złotych zapłaciłam.
pięćdziesiąt dziewięć złotych za ten parking?
Tak, już teraz znalazłam. Tyle zeszło.
Okej.
Ja nie rozumiem tej, tej, tej wyliczanki.
A może nie trzeba tego.
Bo zapłaciłam pięćdziesiąt dziewięć, rachunek mi pokazuje na sto pięć, a rabatu masz czterdzieści.
Powie... Poczekaj, powiedz jeszcze raz, bo nie słyszałem.
Zeszło mi z konta pięćdziesiąt dziewięć, rachunek jest na kwotę sto pięć, a rabatu czterdzieści sześć.
No. Mhm.
Rozumiesz coś z tego?
Dobra.
<laughs>
Najważniejsze, że <laughs> zeszło pięćdziesiąt dziewięć. Reszta luz.
Coś mi się tu, tu nie, nie klei, no ale dobra. Przynajmniej wiem, że
A co się mamy przejmować?
Że zapłacone, nie?
No.
I się okazało, że to jest ten parking, na który zawsze jeździliśmy.
No to, to jeszcze Państwu opowiemy pewnie więcej, jak będziemy jechali. Co nie?
Dobra.
Czy tutaj ten boczek to jest do czegoś przewidziany, czy nie?
Nie. Co to przyszło, takie małe tutaj? Wyszuka. Nie wiadomo czego. Miau.
Mmm.
Ale pachniesz ładnie.
Dzięki. O, chciałem mieszać.
No. Dzióbek taki maźlunek.
No dobrze, to tutaj jeszcze troszeczkę zejdzie. To jest wołowina, nie?
Tak.
Dobra. <clears throat> Którym się tutaj teraz robi tak, żeby ten ring dodatkowy... Aha. I on wtedy dokłada do, do tego, który jest włączony, tak? Ten dodatkowy.
Nie, tylko do tego dokładam, bo do tego masz tu.
To jest tylko do tego, tak? A, okej. Dobra.
No a ta część tu.
Jest tu. Dobrze. No to grzejemy, jak widzisz. O, jaki ładny, świąteczny zapach mandarynkowy. Jak się wchodzi do domu, to bardzo czuć tym porannym, wiesz, smażeniem.
Wiem, no.
Zostaje to. Trzeba było chyba wcześniej może włączyć ten wyciąg.
No to zawsze się
Jaki brudny wóz. Wstyd i hańba.
Zaraz znajdę dwa złote. Pięć.
<laughs> Ostatnio mi tam wydzielałaś nieźle. Pan Piotr zauważył. Także tego. No, tak zanim się zagrzeje. W zasadzie to najbardziej mnie to interesuje. To jest tutaj najlepsze. Mhm. Mm, mm, mm. Halo! Pokroiłabyś mi to w cieńsze?
Mhm. Czekaj, tylko sobie zjem.
Mhm.
Nikt ci nie dał.
Mm, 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 mm.
Proszę. Boczek też?
Nie, właśnie nie, już nie będę tam przeginał. Zwłaszcza, że to mi bardziej smakuje. O, pięknie.
Dobra, bo ja muszę odejść stanowiska.
Aha, a ja muszę zjeść, tak? Okej. Bardzo dobra.
Słyszałeś? Bardzo dobre.
<laughs>
A boczek? A ten boczek?
Dobra, chodź.
Mm. No, kochany mój pier pierwowzięty.
Ale musisz w locie.
Chodź, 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 chodź. Idź do Michy. Dobra, idę na górę, dobra?
Dobrze. Cwaniaku, wiem, co robisz. Widzę, widzę. Mm, nic tu chyba nie ma. Takiego superowego. <clears throat> Fasolka. Biała, może być. Wczoraj była jedzona. No w sumie, czemu nie ma być dzisiaj zjedzona? Skoro lubię. No ja ciebie też, ja ciebie też, kiczu. Wyłączyłeś? Nie, nie wyłączyłeś, dobrze. No idź.
Grzeczny jesteś, dobrze, wiem. Wiem, kochany. W sumie to tą fasolkę <clears throat> można przecież tutaj dolać. To będzie najlepsze. Ależ ja to wymyśliłem. Świetny był to ruch. Nie zapomnę go nigdy. Dobra, wypadł, bo już mi tutaj przeszkadzasz. Tuszonko. Marcheweczka też będzie. Cebula. Kotek, złaź. Wypad. Wypad.
<clears throat> Mniam. Ale to pyszne. No to tego. No poważnie marchewkę. Hmm?